Babciu, Darek będzie tańczył z gwiazdami.
Co? A co on tam będzie robił?
No, będzie gwiazdą i będzie tańczył.
Dziadek to był tancerz.
Tak?
<laughs> Torebek pilnował, w ogóle nie umiał tańczyć, ale chodził na te wszystkie bale.
No to po co chodził?
No ja chodziłam służbowo jako nauczycielka, to musiał chodzić ze mną.
No a z kim tańczyłaś?
No, z nauczycielami, z, z rozmaitymi mężczyznami. A on torebek pilnował. Szatniarz.
No ale to ważna fucha, ktoś to musi robić przecież, pilnowanie torebek.
Tam była taka jedna para. Świetnie tańczyli. Aż babce nogę złamał, jak ją rzucił na łóżko.
W szkole?
No nie, na prywatnej imprezie.
A.
A myśmy się ostro bawili, ostro.
No to jak na prywatnej, to tam.
Pa, pa, Uleczko, pa. Pa, pa.